Witajcie, kochani prawi. Od Huntera Bidena, handlującego po całym świecie wpływami ojca, przez tajemnicze przelewy zagraniczne dla różnych członków rodziny, po samego prezydenta oskarżanego dzisiaj o korupcję. Rodzina Bidenów zrobiła wiele, by polityka okazała się dla niej lukratywnym biznesem. O tym wszystkim dzisiaj, a to są kroniki szalonej Ameryki. Zanim zaczniemy, taki krótki wstęp w ogóle o stosunku do bogacenia się przez amerykańskich polityków. Są dwie wersje. Jedna jest oficjalna, jak to mówił Jarosław Kaczyński, do polityki nie idzie się dla pieniędzy, więc to nie jest ładnie zarabiać dużo pieniędzy, być milionerem. Ale jednak większość polityków, większość, szczególnie po stronie demokratycznej, znaczy wszyscy zarabiają na polityce, ale po stronie demokratycznej jest więcej polityków, którzy tak jak Clintonowie, tak jak Obamowie, tak jak Bernie Sanders i tu można by wymieniać, tak jak Nancy Pelosi, dorobili się w czasie, kiedy byli politykami, nie przyszli do polityki z wielkimi pieniędzmi. Podobna sytuacja dotyczy Joe Bidena. Więc jest ta wersja oficjalna, że to jest tak nieładnie, no ale jest też wersja taka, no nie dajmy się zwariować. Rzeczywistość jest taka, jaka jest. Tam, gdzie jest potężna władza, a w Stanach Zjednoczonych obojętnie na jakim szczeblu federalnym zawsze jest potężna władza, ciągną też potężne pieniądze, więc właściwie uzus, to nikt tego nie wymyślił i nie spisał na kartce, ale wytworzył się pewien system, który bierze pod uwagę naturę ludzką, że ludzie chcieliby żyć w ładniejszych domach, że chcieliby mieć ładniejsze samochody, tak jak słynna korweta Joe Bidena, koło której przypadkowo stały tajne dokumenty w jego garażu w domu w Delaware, więc jakąś możliwość im trzeba dać. I stworzono pewien system, który nie jest doskonały, ale który ma za zadanie wziąć pod uwagę tą naturę ludzką, że ludzie chcą się bogacić, a jednocześnie w jakiś sposób ma chronić amerykańską demokrację i republikę i te wszystkie inne super rzeczy. Więc są pewne takie zasady niepisane. Na przykład są takie zasady, że generalnie bogacimy się już po tym, jak opuścimy urząd. No bo wtedy to nasze zarobki, na przykład większość prezydentów zarabia miliony dolarów na przemówieniach i to dotyczyło Ronalda Reagana, to dotyczyło Bushów, to dotyczyło szczególnie prezydenta Clintona i to dotyczy też prezydenta Obamy, podpisują umowy na książki. To są wszystkie takie rzeczy legalne, gdzie właściwie nikt nie ma nic przeciwko temu. Więc no, ta zasada mówi o tym, że to nie jest korupcja, dlatego że oni zarabiają te setki tysięcy dolarów na przykład za jedno przemówienie, dlatego no, że są niezwykle ważną osobą i to jest prestiż kogoś takiego mieć. No i tu jest, można powiedzieć, rzeczy patrzeć w dwójnasób, no bo to jest tak, że oni są ważną osobą, tak jak Lech Wałęsa, który też pewnie setek tysięcy dolarów, chociaż może czasem mu się zdarzyło, ale pewnie dziesiątki tysięcy dolarów na pewno mu się zdarzało zarobić za takie międzynarodowe występy. No ale z drugiej strony, kupując takie przemówienie prezydenta, kupuje się w pewnym sensie też jego kontakty, możliwość kontaktu z nim, on przecież ma znajomości w poprzedniej administracji, więc to nie jest tak, że to nie ma żadnego związku z polityką, dlatego mówię, że ten system jest niedoskonały, tak? Więc płacimy za kontakty i płacimy za takie coś, co się nazywa miękkim lobbyingiem. Znaczy może prezydent ma akurat telefon do jakiegoś urzędnika z Departamentu Stanu, a ten biznesmen, który się spotkał, albo biznesmen, który zapłacił, albo biznesmen, który dał dotację dla uniwersytetu, który to uniwersytet zapłacił potem na przykład 300 tysięcy, żeby Bill Clinton tam wygłosił przemówienie, które, umówmy się, to nie są przemówienia warte 300 tysięcy, tam zwykle jest dużo takich ogólników i nikt, że tak powiem, do historii te przemówienia na pewno nie przechodzą, jak inne rzeczy, które są warte 300 tysięcy dolarów. Więc na przykład on dzwoni do tego urzędnika z tego Departamentu Stanu i mówi: zwracam twoją uwagę, jest taka sprawa, bo tutaj ten biznesmen robi interesy na przykład w Bułgarii i tam jest kwestia takiego prawa w Bułgarii, może byście zwrócili na to uwagę. I czasem, żeby była jasność, ci, którzy są w rządzie czy w różnych szczeblach administracji, mają czasem taki ograniczony zasięg wzroku. Zawsze każdy ma ograniczony zasięg wzroku, więc niekoniecznie każda informacja, która do nich dopływa, musi być czymś negatywnym, musi być takim lobbyingiem, że on będzie teraz służył interesowi tej firmy, bo on oczywiście może z tą informacją zrobić różne rzeczy. I dlatego no, czasem na takie sytuacje się akceptuje, że za pomocą znajomości, kontaktów różne rzeczy w Waszyngtonie się załatwia. No ale są też pewne granice, czy są momenty, w których do przekroczenia pewnych granic się zbliżamy. Na przykład, no czy ten system jest doskonały? Powiedziałem, że nie. No bo co się dzieje, gdy na przykład polityk formalnie nie bierze żadnych środków finansowych w momencie swojego urzędowania, ale dzień po zakończeniu tego urzędowania spienięża przysługi, które świadczył dla danej firmy czy dla danego obcego rządu. Gerhard Schröder jest tutaj świetnym przykładem, prorosyjska polityka, a potem urzędy, prawda, François Fillon i wielu innych polityków europejskich. Tak skrajnych przypadków nie było w Stanach Zjednoczonych, bo jednak no, Amerykanie trochę się szanują, ale były przypadki inne, na przykład przekroczenia innej granicy. Co jeśli ty jesteś byłym prezydentem, ale na przykład twoja żona jest aktualnie sekretarzem stanu. I to był przypadek Clintonów. Bill Clinton latał po całym świecie na pokładach różnych osób, które potem dostawały różne kontrakty i tak dalej, i tak dalej. Nie będziemy się w to tutaj pakować. Co jeśli, i to trzeci przykład, korzyści majątkowe od ludzi związanych z reżimami, z którymi ty masz kontakt na poziomie politycznym, przyjmują członkowie twojej rodziny. I to jest przypadek Bidenów, tak? O tych biznesach można, zacznijmy od tej strony takiej najbardziej legalnej, która też jest niezwykle ciekawa. Forbes w 2020 roku, zaraz, no Biden już był prezydentem, Jak małżeństwo Bidenów zarobiło 16,7 miliona dolarów po opuszczeniu Białego Domu? Chodzi oczywiście o opuszczenie Białego Domu w momencie, kiedy Biden od roku 2008 do roku 2016 był wiceprezydentem w administracji Baracka Obamy, tak? No i oni mówią tak. Przed wiceprezydenturą para zarabiała mniej więcej 230 tysięcy dolarów rocznie. To są dobre zarobki na warunki amerykańskie, na pewno w wyższych, że tak powiem, tych centylach umieszczających społeczeństwa amerykańskiego, ale 155 tysięcy z tych 230 tysięcy to było uposażenie Joe jako senatora. Jako wiceprezydent już w Białym Domu zarabiał trochę lepiej, 225 tysięcy dolarów rocznie. I w latach 2009-2019 Social Security, czyli do świadczeń emerytalnych tak naprawdę, no Joe już był wtedy stary, dostali para jako Jill Biden i Joe Biden otrzymali 385 tysięcy dolarów, ale przez 10 lat, no czyli rocznie mniej więcej 40 tysięcy dolarów. I wtedy, moi drodzy, i to będzie widoczne na tym schemacie, który wam teraz pokazuję, od 2017 roku Joe Biden opuszcza Biały Dom i nagle wielka erupcja jego zarobków. Nawet nie muszę nic tłumaczyć, co jest na tym schemacie, bo ten schemat jest ewidentny. To jest mniej więcej taki sam schemat jak popularność pewnego koreańskiego piosenkarza przed i po opublikowaniem tej piosenki Gangnam Style, czy jakkolwiek to się czyta. W 2017 roku tylko zarabiają 11,1 miliona dolarów. Małżeństwo Bidenów. Prawie dwa razy więcej niż przez wcześniejsze 18 lat. Sama umowa na książki, Joe Biden napisał jakiś tam pamiętnik, Jill Biden napisał jakiś pamiętnik, warta 8 milionów, profesora na Uniwersytecie Pensylwanii 370 tysięcy, reszta to są wykłady Joe Bidena, za które niektóre były bardzo tanie, bo Joe Biden brał na przykład tylko 8 tysięcy za niektóre lokalne wykłady, ale też stawki dochodziły do 190 tysięcy. Ale to jest ta część legalna tylko, które już za sprawą tylko tej części legalnej przyznamy, że każdy z nas może powiedzieć, że Bidenowie stali się bardzo majętnymi ludźmi. Ale to nie wystarczyło. Znamy historię Huntera, opowiadałem o niej bardzo długo w takim filmie o chińskich wpływach, przepraszam, w amerykańskiej polityce, więc jak się interesujecie, to do tego sięgnijcie. Ale jak wiemy, Hunter między innymi zasiada w Radzie Nadzorczej firmy gazowej ukraińskiej Burisma. Dostaje tam $1 milion rocznie za to zasiadanie. Wiadomo, Hunter, wielki specjalista od gazów różnych i oparów. Znaczy akurat od różnych oparów chyba nawdychał się trochę w swoim życiu, ale gaz ziemny niekoniecznie. Co ciekawe, po 2 miesiącach, jak Biden opuszcza Biały Dom, to zarobki Huntera zostają ucięte o połowę. Oczywiście można się spodziewać, że gdyby Hillary Clinton, czyli administracja demokratyczna, z którą Biden miałby trochę lepsze kontakty, została w Białym Domu, to wtedy może zarobki Huntera by zostały na takim samym poziomie.
Chińska epopeja Huntera to już jest w ogóle, można powiedzieć, taki skandal sam w sobie. Hunter podróżuje do Chin już w 2010 roku, zaczynają się interesy, w 2013, już kiedy Xi Jinping jest pierwszym sekretarzem, wspólne interesy z Christopherem Heinzem. Heinz, tak jak od tego keczupu, to jest jego po matce jest spadkobiercą, a po ojcu jest pasierbem Johna Kerry'ego, który był po Hillary Clinton sekretarzem stanu w administracji Obamy, a wcześniej był też w ważnych komisjach jako senator w amerykańskim kongresie. Więc Hunter zabiera się tak na gapę, można powiedzieć, czy okazją Air Force Two, czyli samolotem wiceprezydenta do Pekinu i tam zawiera różne interesy. Na przykład razem z panem Heinzem zakładają taką spółkę Bohai Harvest BST wspólnie z Chińczykami. Finansowanie daje Bank of China, no czyli bezpośrednio związany podmiot z chińską partią komunistyczną. Ta spółka ma udział między innymi w otwarciu wartej tam miliardy dolarów kopalni kobaltu w Demokratycznej Republice Konga i także robi interesy z firmami, które potem zostały określone jako firmy, które kradły technologiczne sekrety amerykańskie, które mogą zostać wykorzystywane militarnie. Czyli no ma to bezpośredni związek z tak zwanym bezpieczeństwem narodowym. Peter Schweizer w swojej książce Profiles of Corruption podsumowuje to bardzo krótko. Mówiąc w skrócie, chiński rząd dosłownie finansował interes, którego był współwłaścicielem razem z synami dwójki polityków podejmujących najważniejsze decyzje w USA. Biden jako wiceprezydent spotkał się z <laughs> kluczowym partnerem Huntera, Jonathanem Lee. Później napisał list rekomendacyjny wiceprezydent Biden dla syna Lee, by ten mógł dostać się na prestiżową jakąś tam uczelnię z tej sieci Ivy League. I teraz zaczynamy już rzeczy relatywnie nowe, czyli które się pojawiają w ostatnich tygodniach i miesiącach. House Oversight Committee zaczął kontynuować śledztwo, które wcześniej było prowadzone w Senacie, no bo chodzi o to, że musi być republikańska kontrola, żeby ktokolwiek się tym zainteresował. Śledztwo jest zdecydowanie w początkowej fazie, ale przewodniczący James Comer, to jest oczywiście republikanin, opublikował taki raport wstępny. I z tego raportu wstępnego wynika, że różni członkowie rodziny Bidena mieli przyjąć ponad 10 milionów dolarów z zagranicznych źródeł. I jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że te przelewy, na nie są dowody, co do tego to już nie ma żadnej spekulacji, że to ktoś sobie wymyślił i tak dalej. Są po prostu dowody przelewów z banku, bo House Oversight Committee jako komisja ma możliwość wydania nakazu po prostu, żeby pobrać jakieś dokumenty, na przykład z jakiejś jednostki bankowej.
I to, więc najprawdopodobniej te 10 milionów to jest tylko efekt wczesnego etapu śledztwa. Przez pierwsze 2 lata rządów Bidena, czyli już kiedy jest prezydentem od 2021 roku, Departament Sprawiedliwości zablokował 150 wniosków Kongresu o ujawnienie transakcji dotyczących rodziny Bidenów. A te transakcje, te 150 transakcji zostały oflagowane przez różne banki ze względu na to, że skomplikowana była struktura, która może służyć ukryciu pochodzenia źródła tych środków finansowych, albo dlatego, że przelewy były z nieznanego zagranicznego źródła. Jak pisze Andy McCarthy, problem tutaj jest zasadniczy i zrozumiały dla każdego. W normalnej transakcji za pieniądze jest wymieniane jakieś dobro albo usługa. Natomiast w przypadku rodziny Bidena, na przykład tam beneficjentem jest Hallie Biden, czyli była żona Beau Bidena, tragicznie zmarłego na raka syna Huntera Bidena, z którą potem romans miał Hunter Biden, ale to są szczegóły, ale ona jest doradcą, takim psychologicznym doradcą w szkole, tak? Czyli taką osobą, jak uczniowie idą i się zastanawiają, na jakie studia, to ona im doradza. Bardzo poważana i godna profesja, ale z drugiej strony pytanie jest, jakie ona może zagranicznym podmiotom, wielkim korporacjom, które, czy rządom nawet, które wpłacają pieniądze, świadczyć usługi, poza tym, że jest, jak to się mówi, szwagierką, tam w każdym razie byłą wiceprezydenta Joe Bidena. Więc jedyna tak naprawdę dobro, które jest tutaj wymieniane oprócz gotówki, to są właśnie wpływy polityczne Joe Bidena i jego sytuacja. Schemat działania był skomplikowany. 20 spółek słupów działało, czyli tak zwanych LLC, Limited Liability Company, czyli po polsku spółka z o.o. 15 z tych spółek kontrolował Biden, reszta była kontrolowana przez inne osoby, także Jima Bidena. To jest też, wydaje się, że im więcej wychodzi informacji na ten temat, to wygląda na to, że ten właśnie Jim Biden, brat Bidena, jest też taką szarą eminencją w całym tym schemacie. Środki z zagranicy trafiały na konta długoletnich firm, długoletnich współpracowników Bidena, Robinsona Walkera i Jamesa Gilliara. I potem przelewano je do tych spółek z o.o., które kontrolował albo Hunter, albo na przykład Jim Biden. I potem z tych spółek z o.o. były dzielone na części i przelewane do różnych członków rodziny Bidena. 9 takich członków do tej pory zidentyfikowano. Między innymi właśnie Haley Biden, o której mówiłem, wnuki Bidena i jego brat Jim Biden także otrzymywał pieniądze. Wiele płatności, bo na początku, jak to zaczęły wychodzić szczegóły, to zaczęto mówić, ale nie, to nie jest w ogóle z okresu wiceprezydentury, więc zasadniczo to się w ogóle nie liczy i to nie jest prawda. Wiele płatności było realizowanych w czasie, gdy Joe Biden był prezydentem. Na przykład milion od Gabriela Popowiciu. To rumuński polityk, który potem otrzymał w Rumunii zarzuty za korupcję. Przelewy od tego polityka przeszły w latach od 2015 do 2017.
Od Walkera przeszły do rodziny Bidena, a Walker otrzymywał przelewy, depozyty od firm Popowiczy, tego rumuńskiego polityka. I żeby jeszcze raz to powtórzyć, są dowody i ślady tych przelewów, tak? Dlatego media liberalne dzisiaj już, tak jak New York Times i tak dalej, nie zaprzeczają temu, że mamy do czynienia z czymś problematycznym, ale udają, że tego nie ma, mówiąc w ten sposób, nie ma żadnych dowodów na to, że miało miejsce korupcyjne quid pro quo, czyli że Haley Biden, załóżmy, dostała 100 tysięcy dolarów na swoje konto, a za to Joe Biden wyświadczył jakąś tam przysługę. Oczywiście to, że było lub nie było, tego jeszcze nie wiemy, być może się nigdy nie dowiemy, bo taką rzecz jest niezwykle trudno udowodnić. Zawsze każdy polityk może się powoływać, że to, co robił, nie robił ze względu na jakąś tam płatność, tylko dlatego, że uważał, że to jest w najlepszym interesie narodowym Stanów Zjednoczonych i tamte inne słowa się w takim momencie wypowiada, tak? Natomiast są rzeczy niezwykle niepokojące, tak? W jednym roku 2017-2018, to zaznaczmy, jak sama data mówi, to już jest po tym, jak Joe Biden był wiceprezydentem, czyli Joe Biden nie sprawuje żadnej funkcji publicznej w tym czasie, ale do Bidenów popłynęło w sumie różnych Bidenów 6 milionów CEFC. CEFC to była taka czy ona nawet może działa ciągle, międzynarodowa korporacja, która stała się takim ramieniem chińskiej partii komunistycznej do realizowania tego tak zwanego inicjatywy pasa i drogi, czy jakkolwiek to się w tej chwili nazywa, Road and Belt, Belt and Road Initiative, tak? Wielu wierzy, że w ogóle ta CEFC, czy ta korporacja, która płaciła Bidenom, to jest operacja chińskiego wywiadu. Hunter otrzymał diament na rozpoczęcie tej owocnej współpracy warty 80 tysięcy dolarów od prezesa ówczesnego CEFC, czyli Ye Jianminga, wówczas protegowanego bezpośredniego Xi Jinpinga, tak przynajmniej uważano. Ye, czyli ten, o którymśmy powiedzieli, Jianming, zapłacił też Hunterowi $1 milion za reprezentowanie jednego z szefów CEFC, Patricka Ho, czyli ten Patrick Ho był też prawnikiem tego CEFC, bo przeciwko niemu toczyło się postępowanie w Stanach Zjednoczonych, którego tego Patricka Ho w nagraniu jednym ze swojego laptopa Hunter nazwał pieprzonym szefem chińskich szpiegów. Za reprezentowanie go w amerykańskich sądach, czy nawet nie wiem, czy Hunter się w jakimkolwiek sądzie stawił, żeby go reprezentować, dostał $1 milion syn wiceprezydenta i obecnego prezydenta USA. Za kogoś, kogo sam na nagraniu ze swojego laptopa, który niby nie miał być jego, ale jednak jest jego, nazwał pieprzonym szefem chińskich szpiegów. Otóż pan Ho W końcu w Ameryce postawione są zarzuty mu za tak zwaną zagraniczną korupcję, tak, czy foreign corruption. I wtedy wychodzi na jaw, że był monitorowany przez amerykański kontrwywiad poprzez Foreign Intelligence Surveillance Act, co oznacza, że sam był członkiem pan Ho najprawdopodobniej, a przynajmniej współpracownikiem chińskiego wywiadu. Co ciekawe, krótko po tym skazaniu, czy tym, przepraszam, postawieniu w stan oskarżenia pana Ho w USA, chińskie służby zaaresztowały Ho i skazały go na 3 lat więzienia i od tego momentu słuch po nim zaginął. Ktoś mówi, i to są już spekulacje, że to jest jakieś zacieranie śladów czy coś w tym stylu, ale my w takie spekulacje oczywiście się tutaj nie będziemy bawić. I teraz przechodzimy do rzeczy najnowszej, takiej dosyć sensacyjnej, w której mowa jest o korupcji samego Bidena. I teraz należy podkreślić, że to, o czym mówimy, to jest tylko na podstawie wiadomości o pewnym dokumencie, który ma być w FBI, ale którego jeszcze tak naprawdę nikt z nas nie widział i nie wiemy, jaka jest, że tak powiem, wiarygodność tego, co jest treścią tego dokumentu. Więc to należy, że na tym etapie jesteśmy tylko na poziomie spekulacji i to takich bardzo daleko posuniętych, tak? Otóż Comer, właśnie szef tego House Oversight Committee, ten republikanin, o którym dzisiaj mówimy, poprosił o wydanie dokumentu CHS, czy CHS, to jest Confidential Human Source. Oznacza to ni więcej, ni tyle, ni mniej, ni więcej, ni więcej, ni tyle. Co to jest w ogóle? W każdym razie oznacza to ni więcej, ni tyle, albo jak mówią normalni ludzie, którzy nie mają problemów ze swoim mózgiem, ni mniej, ni więcej, że ktoś przyszedł do FBI, kto był najprawdopodobniej źródłem FBI wcześniej, czyli współpracował z FBI wcześniej, i jako tak zwany sygnalista powiedział, że ma wiedzę o schemacie korupcyjnym, w ramach którego Joe Biden miał przyjąć łapówkę w wysokości 5 milionów dolarów od obcego rządu. I to jest istota tego, co tam ma być. I Comer wydaje subpoena, czyli nakaz skierowany do FBI, że bardzo prosi o kopię tej notatki, o której się dowiedział, że została sporządzona pewnie przez jakiegoś też innego sygnalistę z FBI, który sypnął po prostu, znaczy nie śledczym, tylko kongresmenom z House Oversight Committee, tak? New York Post spekuluje wtedy, że chodzić może, że to państwo, które miało zapłacić, czy osoby związane z rządem jakiegoś państwa, które miały zapłacić te 5 milionów dolarów, to jest Ukraina. A spekulują tak na takiej podstawie, że 17 dni przed tym donosem na Ukraińcy robią konferencję prasową, na której pokazują 5 milionów w gotówce, które miało być przeznaczone dla jednego z szefów antykorupcyjnej tej jednostki ukraińskiej, a za te 5 milionów, które ten szef antykorupcyjnej policji ukraińskiej miał dostać, miała ta antykorupcyjna policja nie ścigać Mykoli Złoczewskiego, który był jednym z założycielem Założycieli Burismy, przypomnijmy, dla której pracował Hunter Biden, pobierając $1 milion za rok, co nie jest mało pieniędzy. Natomiast potem zaczyna się takie przeciąganie liny. FBI nie chce ujawnić notatki, co jest dosyć dziwne, bo podobno ta notatka w ogóle nie jest utajniona de facto, czyli jak mówi McCarthy, gdyby to było tak, że to byłby normalny proces kryminalny i obrońca jakiegoś przestępcy czy kogoś oskarżonego o przestępstwo zażądałby od FBI w ramach tak zwanego discovery ujawnienia tej notatki, to ona nawet nie byłaby utajniona, a jednocześnie FBI nie chce pokazać jej Izbie Reprezentantów, czy kongresowi po prostu, przedstawicielom kongresu, tak? Ale wtedy Comer razem z Kevinem McCarthym, który go jakby staje za jego plecami, czyli speakerem Izby Reprezentantów, grożą Wrayowi, czyli szefowi FBI, który był mianowany za Trumpa, ale utrzymał się na stanowisku, że po prostu postawią mu zarzuty za tak zwane obrazy kongresu, czyli hold in contempt of court albo on Congress, czyli niezrealizowanie po prostu prawnego nakazu udostępnienia jakichś dokumentów. Ponieważ to jest w ostatnich latach poważny problem, bo na przykład Steve Bannon dostał zarzuty, że nawet został doprowadzony, prawda, na posterunek policji w związku z tym i taki sam los czeka innego współpracownika Donalda Trumpa z jego administracji, czyli Petera Navarro. To Wray potraktował to poważnie i przyniósł tą notatkę do pokazania Comerowi i tak zwanemu ranking member, czyli takiemu nie przewodniczącemu komisji, ale takiemu trochę lepszemu niż reszta członków, Jamiemu Raskinowi, demokracie, tą notatkę. Nie spełnił w tym samym nakazu, ale jakby zrobił krok w stronę kongresu, tak? To znaczy, bo on miał dostarczyć kopię dla wszystkich członków, a nie dał kopii, tylko pokazał treść tej notatki Comerowi i Raskinowi. I tutaj w ogóle wersje zaczynają się rozjeżdżać, co jest jeszcze samo w sobie ciekawe, bo Comer mówi, że to jest, on to zobaczył, część jest utajniona jednak, nie wiadomo czy tej notatki, czy czegoś, co jest związane z tą notatką, ale że śledztwo trwa, a Raskin, który jest demokratą i był zamieszany, pracował przy całej tej Russiagate, więc nie ma mojej zbyt opinii dobrej ten człowiek, bo demokraci wielokrotnie kłamali właśnie w taki Adam Schiff był w tym mistrzem, że FBI im coś pokazywało, albo komisja Muellera im coś pokazywała, oni potem wychodzili na konferencję i mówili zupełnie co innego niż było de facto w tych dokumentach. I Raskin dwie rzeczy chlapnął. Pierwsza jest taka, że niby śledztwo FBI w sprawie tego zgłoszenia, czyli że Biden miał wziąć 5 baniek dolarów łapówki, się zakończyło, bo jakby nie było nic tam, nie było żadnego mięsa w tym, tak jak to się mówi, prawda? To pierwsza rzecz, chociaż potem jakoś się tak dziwnie zaczął z tego wycofywać. Ale druga rzecz jest taka, że powiedział, że także chodziło o Ukrainę, co tutaj się wysypał i moim zdaniem fatalnie się wysypał. Nie wiadomo, czy to jest prawda, że chodziło o Ukrainę. Myślę, że to jest nieprawda, że śledztwo się zakończyło FBI.
Ale to jest ciekawe, bo tutaj jakby sprawie nadany zostanie dodatkowy kontekst niebawem i to głównie po prawej takiej paranoicznej stronie. To znaczy, to na pewno wzmocni spekulacje dotyczące, dlaczego Joe Biden wspiera Ukrainę. Pamiętamy, już pojawiła się ta teoria spiskowa, jak upadł ten kryptowalutowy gigant Sama Bankmana Frieda, tak on się nazywał, FTX w każdym razie, że istniał cały schemat, w którym administracja Bidena przelewała środki na Ukrainę, Ukraińcy za to kupowali w FTX-ie kryptowaluty, a FTX odpalał jakąś działkę Bidenowi. Mówiąc szczerze, ja się trochę temu przyglądałem i wydaje mi się to sklecone z jakichś w ogóle kompletnie niepasujących do siebie elementów, a przede wszystkim w każdym z tych elementów jest bardzo mało, bo rzeczywiście Ukraińcy w pewnym momencie myśleli o kryptowalutach, no bo upadnie być może kurs, prawda, hrywny, poza tym ułatwienia dla różnych osób z całego świata. Natomiast większość zakupów ukraińskich, jeżeli one się odbywały, po pierwsze większość to jest sprzęt, jeżeli mówimy o militarnej pomocy, ale większość też wydatków jest realizowane w tradycyjnych walutach i jakby na to nie ma żadnych dowodów. Niemniej jednak, po drugie jeszcze, jeżeli jesteśmy przy temacie ukraińskim, trzeba powiedzieć, że trochę to połączenie, które zrobił New York Post z tej perspektywy nie ma sensu, no bo pamiętajmy, że te 5 milionów w gotówce, które oni pokazali, to miały być pieniądze nie dla Bidena, tylko dla tego szefa ukraińskich służb antykorupcyjnych, czy jednego z tych szefów, czy może kilku szefów, to jest nieważne w tym momencie, więc jakby połączenie jest takie, że 5 milionów Ukraina i Burisma, ale na tym się i mniej więcej ten sam okres, tak, czasu z rozstrzałem 2 tygodni. Trzecia jest też taka rzecz, że oczywiście jak się zna mniej więcej politykę ukraińską, to wiadomo, że to nie jest tak, że Hunterowi płacili ludzie, którzy dzisiaj są w administracji Zełenskiego, wręcz przeciwnie, tak? To są raczej ludzie związani z innymi ośrodkami władzy na Ukrainie, chociaż oczywiście dla amerykańskich niezbyt wykształconych, i nie tylko niezbyt wykształconych, ale niezainteresowanych po prostu ludzi, Ukraina to i Ukraina. Jak Ukrainiec to pewnie był przedstawicielem prezydenta Zełenskiego. Natomiast to nie zawsze musi to samo oznaczać, tak samo jak fakt, że Paul Manafort, czyli doradca Trumpa, wcześniej pracował dla Janukowycza, kojarzonego wtedy już w Stanach po 2014 roku jednoznacznie z opcją rosyjską, nie znaczy, że był agentem Kremla. Wręcz przeciwnie, Manafort został jako konsultant polityczny zatrudniony po to, żeby tworzyć wizerunek Janukowycza jako proeuropejskiego i przekonywać także partnerów zagranicznych, czyli jego zadanie było wręcz przeciwne. Co nie znaczy, że oczywiście był interesownym łazęgą, można powiedzieć, który po najbrudniejsze pieniądze się schyli.
Natomiast ja mówię o tym, że to jest tylko trochę bardziej skomplikowane, ale niezależnie od tego, że to jest skomplikowane, to pokazuje, jak te tłumaczenia, że o, przyjęli pieniądze, ale no właściwie polityka się nie zmieniła. Ktoś tak samo może powiedzieć, no były te wielomilionowe inwestycje Chińczyków w interesy, a jakby liczyć inwestycje w sam biznes, nie płatności bezpośrednio dla Huntera Bidena, no to tak naprawdę to były wielomiliardowe inwestycje, ale przecież Biden prowadzi ostrą politykę wobec Chin, bla, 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 prawda? Tylko że ta sytuacja pokazuje, że nawet jeśli to jest prawda, że nie ma tego quid pro quo, to jednocześnie nawet przyjęcie płatności, bo po prostu o, mają gest i płacą, bo chcą, żebyśmy byli dla nich mili, ale przecież do niczego się nie zobowiązujemy, może mieć geopolityczne konsekwencje, tak jak w tym przypadku, że teraz nakręcenie tej spirali przeciwko Bidenowi i faktycznej różnej działalności w szarej strefie całej tej rodziny może spowodować zakwestionowanie pomocy militarnej i finansowej Stanów Zjednoczonych dla Ukrainy w pewnych kręgach. I to moim zdaniem jest poważna rzecz i to trzeba brać pod uwagę. Dobrze, mam nadzieję, że dzisiaj wam się podobało. Jak już się rzekło i zostałem złapany za język w tej kwestii, zaglądajcie do moich shortów i podobno tam będzie coraz więcej rzeczy. Taki jest plan. Do zobaczenia wkrótce.